Dzisiaj bardzo intensywny dzień, jest już naprawdę późna godzina i chciałam pokazać makijaż przez cały dzień, niepoprawiany oprócz ust oczywiście, troszeczkę może się nawet świecę, ale dzisiaj nie o makijażu. Dzisiaj kolejne inspiracje prezentowe, ale nie tylko, ponieważ okres przedświąteczny zwykle kojarzy nam się z też sprzątaniem, no nie kojarzy, tylko generalnie sprzątamy, bo mało kto się może wyręczyć członkami rodziny, zwłaszcza nastoletnimi. Pokażę zestaw, który tak naprawdę parafina na zimno na dłonie. Pielęgnujemy dłonie, chcemy fajnie mieć również przez święta, robimy sobie pazurki, ale jak działa zestaw Satynowe dłonie? Ten zestaw składa się z trzech kosmetyków, czyli kremu takiego zmiękczającego skórę, który dajemy jako pierwszy, robiąc sobie satynowe dłonie. Drugi, i on tak zmiękczy skórę, jest taki tłuściejszy, nawilży bardzo mocno. On posiada również woski pszczele, także generalnie ja go używam na, również na wszystkie takie na przykład zmiękczenie skórek, na piętki jako osobno. Ale mowa o satynowych dłoniach, kiedy robimy sobie spa dla dłoni po wyczerpującym dniu, tygodniu przed świętami. Drugi kosmetyk to jest peeling, bardzo fajny, to jest akurat tutaj mam w zestawie taki, pachnie zieloną herbatką, super i troszeczkę cytrusami. Peelingujemy dłonie, spłukujemy wodą i na koniec jest krem z masłem shea, krem odżywczy i nawilżający. Po takim zabiegu, uwierzcie, dłonie są mięciutkie, pachnące, takie naprawdę jak satynka, nie na darmo satynowe dłonie. Także dla siebie, dla całej rodziny albo po prostu komuś w prezencie w fajnej torebeczce, zapakowane kokardeczka, jak najbardziej satynowe dłonie dla każdych dłoni, nie tylko zmęczonych, ale dla każdych dłoni.